Dzień dobry, witam Was serdecznie, Bojko na tele z tej strony. Zapraszam do porannej analizy rynkowej. Dziś już, jak zapewne słyszycie, jest zdecydowanie lepiej z moim głosem, także trochę dłużej ta analiza potrwa i trochę więcej, słuchajcie, w ogóle rzeczy mamy do omówienia. Z racji tego, że rynki w końcu, jak widzicie za moimi plecami się ruszają, w końcu ta płynność na rynki weszła. Inwestorzy zarówno z Wielkiej Brytanii, ze Stanów Zjednoczonych oraz częściowo z Azji, bo nie wszystkie giełdy w krajach azjatyckich były wczoraj zamknięte, powrócili na rynki, zatem i zmienność wróciła także. Myślę, że zaczniemy sobie może nie od wykresów, ale od omówienia bieżących wydarzeń makro, bo słuchajcie, trochę się wbrew pozorom na rynkach podziało. Myślę, że głównym tematem, mimo całkiem pozytywnego otwarcia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, chyba właśnie ci inwestorzy, słuchajcie, bardziej pesymistyczni, bardziej recesyjni zrezygnowali z handlu, żeby choć dwa tysiące dwudziesty trzeci otworzył się nieco bardziej optymistycznie. Wczoraj, dla osób, które nie były, omawialiśmy, słuchajcie, między innymi indeksy oraz to, że cały dwa tysiące dwudziesty drugi zamknęły w sumie pod kreską, jakby nie patrzeć, około dziewiętnastu, dwudziestu, piętnastu procent, w zależności oczywiście od kraju oraz od indeksu. Natomiast to takie, można powiedzieć, ogólne stwierdzenie. Dzisiaj skupimy się na sentymencie, czyli między innymi tym, co tak na dobrą sprawę determinuje ten mm, ruch na zapleczu rynku, bo trend to jest to, co oczywiście widzimy w pierwszym rzucie oka na rynek, natomiast sentyment jest to coś, co kieruje nim bardziej długoterminowo i bardziej, powiedziałbym, drugoplanowo. To jest bardziej dosadne słowo. Natomiast czym dzisiaj kieruje się sentyment rynkowy? Co takiego ciąży rynkom? Wczoraj zarzuciłam taki temat, że Międzynarodowy Fundusz Walutowy, zachęcam do wejścia na stronę I M F, wydał taką notkę, taki raport, bo nie można w sumie tego nazwać raportem, że praktycznie w jednej trzeciej wszystkich krajów światowych dotknie recesja. Między innymi ta recesja skupi się właśnie w krajach europejskich oraz azjatyckich. My w dwa tysiące dwudziestym drugim mówiliśmy sobie już kilkukrotnie, że Chiny pomimo napompowanych własnych oczekiwań wobec wzrostu gospodarczego, bo tam oczekiwania sięgnęły prawie tam pięciu z groszami, pięciu ośmiu, no to już sześciu prawie procent względem wartości P K B, będą krajem, który najbardziej z tej strefy azjatyckiej ucierpi. I nam się wydaje, kurczę, ale wzrost pięć i osiem, czy nawet pięć prognozowany przez Międzynarodowy Fundusz Walutowy, to jest dużo. Musimy wziąć pod uwagę pewną bazę, czyli to, z jakim Chiny startowały P K B w takich swoich najszybszych latach rozwoju, no i tam rzadko kiedy schodziło, znaczy schodziło oczywiście, tylko w dużej mierze balansowało wokół dziesięciu procent. Więc biorąc pod uwagę znacznie mniejszą dynamikę, dla Chin balansowanie w okolicach pięciu, trzech to jest bardzo duże spowolnienie.
biorąc pod uwagę ich wcześniejsze wyniki. Natomiast dlaczego to mówię? Międzynarodowy Fundusz Walutowy zwrócił szczególną uwagę na Wielką Brytanię. Jako, no, Wielkiej Brytanii też sobie często mówiliśmy w kontekście energetycznym i też recesyjnym, że wszystkie praktycznie instytucje prognostyczne wskazywały Wielką Brytanię jako czynnik zapalny na starym kontynencie, w którym recesja wystąpi najszybciej, będzie najgłębsza, no i oczywiście najbardziej przeora, już tak mówiąc kolokwialnie, rynek finansowy. I właśnie Międzynarodowy Fundusz Walutowy w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku również zwrócił uwagę, że Wielka Brytania ma największe zagrożenie na tą chwilę, patrząc na cały stary kontynent, pod względem wejścia w recesję. Także sentyment na razie o tyle, o ile wczoraj był pozytywny, co bardziej związało się z ograniczoną płynnością, z tym, że faktycznie inwestorzy chyba <laughs> chcieli wejść w ten nowy rok z nieco bardziej pozytywnymi nastrojami, nie był najlepszy, bo wszystko się kręciło wokół kwestii recesyjnych. Żeby tego było mało, może zostaniemy sobie przy indeksie strachu i chciwości, on dalej utrzymuje się w tych poziomach strachu trzydzieści siedem, wczoraj trzydzieści sześć, to sobie balansowało. Natomiast utrzymując się w temacie strachu oraz recesji, drugim elementem, drugim problemem jest chiński COVID. O ile my trochę spełzliśmy z tego tematu, bo wszyscy go mamy dosyć i w nagłówkach, i gazetach, i mediach, o tyle on narósł do takiej skali, że Unia Europejska proponuje, że wyśle do Chin część swoich szczepionek. Są tam pewne braki w produkcji, są pewne braki w kontekście szczepień pewnych grup społecznych. Tutaj nie wnikamy, czy chcą, czy nie chcą, czy są obowiązki, czy nie. Natomiast rysują się na tym polu dwa zagrożenia. Pierwsze, słuchajcie, zagrożenie takie, że jeżeli zostaną dostarczone tam szczepionki, szybko restrykcje się rozluźnią i istnieje bardzo duża szansa rozprzestrzenienia tej choroby ponownie na cały świat. Już Włosi jeszcze o tym za bardzo nie mówią, ale my o tym mówiliśmy sobie jeszcze w końcówce grudnia. Mieli problem z obywatelami, którzy przylecieli z Chin, którzy w pięćdziesięciu, ponad pięćdziesięciu procentach byli zakażeni. Także na razie, słuchajcie, co do Chin w ogóle to jest taki temat, że nie za bardzo lubię wchodzić w te dane chińskie, bo o ile wielu analityków <laughs> zwykle jak gdzieś tam się łapiemy, spotykamy i rozmawiamy na ten temat, podzielam gdzieś tam moje zdanie w kontekście tego, że dane z Chin to są takie dane, które trzeba podzielić przez dwa i jeszcze podzielić przez cztery, że nic nie jest, wiecie, wprost, wprost wiarygodne na papierze, nie da się tego jakoś bezpośrednio sprawdzić, także w pewien sposób zawierzamy temu, co widzimy. I w związku z tym ciężko jest założyć, że w Chinach nie ma problemu i ta polityka zero COVID będzie po prostu kwitła, tak? Że nigdzie nie będzie lockdownów, nikt nie będzie musiał być na kwarantannie, to wszystko się luzuje. Natomiast problem ewidentnie jest i to jest drugie zagrożenie, które na razie, no już może trzecioplanowo przesuwa się za rynkami. Natomiast jeżeli ujrzy światło dzienne i znowu usłyszymy o wielkich covidowych problemach, no to myślę, że kolorowo nie będzie. E, zaraz zobaczę, czy ta wiadomość jeszcze tutaj gdzieś wisi. No widzicie, cały czas na czerwono covidowe wiadomości dotyczące i przyjezdnych, i podróżujących. Cały czas jest dosłownie to samo. Jeżeli poobserwujecie sobie takie newsowe media, posiedzicie nawet godzinę, dwie, trzy, no może aż trzy to bym na to nie poświęcała, żeby patrzeć w ekran, natomiast zobaczycie, że cały czas temat się przewija. I oczywiście Wielkiej Brytanii w kontekście długiej recesji, która może tam wystąpić. dwa tysiące dwudziesty trzeci rok to według prognostyków raczej rok czysto recesyjny, gdzie niegdzie oczywiście zobaczymy płytką recesję, gdzie indziej może w ogóle nie zobaczymy, między innymi Stany Zjednoczone, one mają najlepsze prognozy w kontekście recesji, ale wiecie, czym są prognozy. Prognozy mogą się spełnić albo się nie spełnić. Tutaj nie ma gdzieś tam, no jest opcja pośrodku, ale żeby tutaj się nie dywagować, są to prognozy, dlatego może się zadziać wszystko, nie wiemy, co nam przyniesie dwa tysiące dwudziesty trzeci, tym bardziej dwa tysiące dwudziesty drugi był chorym rokiem. No nic, ym, tak, czyli zobaczcie, że w sumie wszystko balansuje z takich newsów wokół recesji i kowida. Z takich ciekawszych rzeczy dotyczących między innymi Wielkiej Brytanii i tego, jak to może wpłynąć na potencjalne poziomy inflacyjne w tym roku, jest to, że w Wielkiej Brytanii dla tych biedniejszych rodzin dostaną one dopłaty, znaczy takie no, à la bon, nie wiem jak to dobrze określić, ale to będą jednorazowe takie produkty wsparcia w wysokości dziewięciuset funtów na tą chwilę, o ile dobrze pamiętam, bo tam jakby nie patrzeć, dalej są problemy z cenami gazu, cenami energii, tak jak wszędzie, ale akurat rząd zastosował takie, a nie inne rozwiązanie, także to jest bardzo ciekawe, jak na przykład teraz ta polityka fiskalna prowadzona przez rząd wpłynie potencjalnie na procesy inflacyjne, z którymi walczy Bank Anglii. Zobaczymy, jak to się rozłoży, natomiast jest to, myślę, że ważna informacja w kontekście nawet takiego intradayowego handlu. Z newsów moglibyśmy powiedzieć, że się zamykamy na tym. Ja nie chcę tutaj wchodzić w statystyki kowida ani ile tam zachorowało, co tam trzeba robić, komu szczepionki, bo dla nas kluczowa jest informacja, że jest problem i my to mamy w głowie. Natomiast zerknijmy, słuchajcie, co tam w trawie piszczy, co słychać w kalendarzu. Rano poznaliśmy stopę inflacji roczną i miesięczną z Turcji i tutaj ewidentnie bardzo duży spadek, większy od oczekiwań, bo okolice sześćdziesiąt cztery przecinek dwadzieścia siedem procent, można powiedzieć, o Jezu, taka inflacja była większa, zdecydowanie większa w Turcji, więc tutaj in plus oczywiście dla liry, natomiast w końcu od tych kilku dni ostatniego tygodnia grudniowego, można powiedzieć nawet tego tygodnia, słuchajcie, świątecznego do dzisiaj, mamy w końcu jakieś dane, oprócz oczywiście wczorajszych P M I-ów. Między innymi stopa bezrobocia oraz bezrobotni zarejestrowani z Niemiec, dziewiąta pięćdziesiąt pięć, bardzo ważne odczyty dla euro oraz S and P, według S and P P M I dla, co tu mamy, przemysłu z Wielkiej Brytanii. No i tutaj zobaczcie, spory spadek jest prognozowany. Co jest bardzo ciekawe, mając informację, że Wielka Brytania jest typowana jako główny, główne państwo, które wpadnie w najgłębszą i najdłuższą recesję ze Starego Kontynentu, inwestorzy szczególnie silnie będą, słuchajcie, mm, nadstawiać uszu oraz oczu do właśnie takich wskaźników. Wskaźników, które są wskaźnikami bardzo elastycznymi, wręcz miękkimi, bo opierają się na ankietach i między innymi właśnie P M I do tych wskaźników należą. I oczywiście rynek pracy dalej. Mniej teraz będzie istotna polityka monetarna, choć dalej będzie, bo to polityka monetarna i ona wpływa na mm, podaż pieniądza, natomiast tak czy inaczej te wskaźniki miękkie będą bardzo sugestywne i bardzo ciekawe w kontekście właśnie tejże recesji. Także widzicie, takie ogólne dane, które wpadają nam na rynek, możemy rozpatrywać na dwa sposoby. O, jest dobrze, jest źle i pod to handlujemy długoterminowo, albo skupiać się, jakie wskaźniki będą kluczowe dla inwestorów w kontekście właśnie tychże danych. Dalej, słuchajcie, odczyty inflacyjne, chyba pierwsze w tym roku takie ważniejsze, z Niemiec, dokładnie o godzinie czternastej inflacja, ale wstępna w ujęciu rocznym oraz miesięcznym i P M I dla przemysłu z Kanady oraz Stanów Zjednoczonych, piętnasta trzydzieści, piętnasta czterdzieści pięć. I dziękujemy, na tym zamykamy dzień. Żadnych przemówień nie ma. Nic tak na dobrą sprawę z takich wydarzeń makro się nie dzieje. Zerkniemy sobie na target rate, bo długo patrzyliśmy, ale posiedzenie dopiero pierwszego lutego i tu w sumie nic się nie zmienia, dalej dosyć sztywno ta cena sobie balansuje. Rentowności dzisiaj dół, po wczorajszej takiej mimozie na rynkach silny zjazd dół w kierunku trzy przecinek osiemdziesiąt jeden, to jest taki, no powiedziałabym w miarę, w miarę poziom, biorąc pod uwagę ostatnie notowania dziesięć punktów bazowych wyżej, co może świadczyć o troszeczkę mniejszym apetycie na ryzyku i większym przekierowaniu się inwestorów do obligacji. No, w związku choćby z tym cały czas trzeszczeniem o recesji. No, media już na jakie nie wejdziecie, na jakie finansowe nie wejdziecie, cały czas będą Wam powtarzały, że recesja już jest, nie zważając w ogóle na odczyty makro. No dobra, w sumie z takich rzeczy miękkich sobie powiedzieliśmy chyba wszystko, co jest najważniejsze tego dnia. Będziemy oczywiście update'ować to sobie na bieżąco. Z takich ciekawych rzeczy, nie wiem, czy czytaliście na Telegramie i kiedy tam byliście, bo ten okres świąteczny był różny. Mm, oficjalnie Rosja stała się już nie tylko największym eksporterem ropy do Chin, ale także eksporterem gazu. Plany tam są naprawdę solidne względem eksportu i gazu, i ropy do chińskiej gospodarki. Natomiast pytanie teraz się pojawia jedno, może właśnie dla tych osób, które handlują bardziej na surowcach. Jak bardzo duże zapotrzebowanie W kontekście zbliżającego się solidnego spowolnienia w Chinach, żeby już nie mówić o recesji, bo to zobaczymy na P K B, jak bardzo duże zapotrzebowanie wystąpi właśnie w obliczu zwalniającej gospodarki. Bo to, że ktoś jest największym eksporterem czy największym importerem, tu mówimy oczywiście o dwóch stronach, Rosja, Chiny. Pytanie, jak to zapotrzebowanie realnie na to wpłynie, bo wiecie, eksportować, importować można sobie i tony. Pytanie, na ile to jest nam potrzebne i oczywiście jakie jest zapotrzebowanie takie podażowe, czyste w gospodarce, bo możemy to sobie sprawdzić, możemy to sobie przeanalizować. Natomiast wszyscy tak się zapalają tym, że o, Rosjanie tu już dostarczają, znaleźli drugi rynek zbytu. Rynek zbytu można znaleźć. Pytanie, jak on głęboki będzie. No i to pytanie na razie pozostaje otwarte względem właśnie ostatnich odczytów dotyczących tego zapotrzebowania. No nic, sprawdzamy sobie, słuchajcie, technicznie, co tu słychać na rynkach. Ja wezmę Epic Pena. Dlaczego od funta zaczynamy? Bo na funcie fajna strefa. Strefa oczywiście podażowa, wykres w nią teraz bardzo solidnie wpada. Zobaczcie. W ogóle na większości walut. Euro, funt, Austra-, Australijczyk może mniej z Nowozelandczykiem, ale euro, funt szczególnie to widać. Cały czas balansujemy w takiej szerokiej konsolidacji. Jak zaczęliśmy w drugim tygodniu grudnia, tak do dzisiaj nie możemy jakoś solidniej z niej wyjść. Oczywiście wiąże się to z mniejszą płynnością na rynkach, trochę brakiem danych. Danymi, powiedziałbym, różnymi, bo tutaj nie możemy sprecyzować, czy były to dobre dane, czy złe dane, ale zobaczcie, pierwsza świeca tutaj potwierdzona płynnościowo, pierwsza taka większa strefa podażowa, obecnie wykres w nią wpadł i ją testuje. Dlaczego szukamy tu strefy podażowej? Zobaczcie, że znajdujemy się cały czas w konsolidacji, więc bierzemy pod uwagę i strefy popytowe, i strefy podażowe. Moglibyśmy sobie teraz zerknąć z interwału D jeden i określić, jaki jest dominujący trend. Zakładam, że trend wzrostowy. <clears throat> Natomiast, co jest jeszcze ciekawsze, z interwału D jeden my sobie wcześniej wyznaczyliśmy taką dużą strefę popytową. W tej strefie cały czas się mieli wykres, więc z jednej strony jesteśmy w trendzie wzrostowym, w drugiej mamy już kilka red flagów w postaci kilku świeczek na D jeden, czyli kilku bardzo znaczących świec na interwale D jeden, czyli kilku dni, które testowały cały czas tą właśnie strefę popytową. Zawsze powtarzam i będę powtarzać, że strefy, które są naruszone, dotknięte raz i jest reakcja, są strefami najsilniejszymi. Tam, gdzie dużo się dzieje, zwykle warto albo sobie brać jakieś mniejsze pozycje, albo wziąć pod uwagę, że tam potencjalny pullback, czyli potencjalne wybicie nie w naszą stronę może być zdecydowanie większe. Na razie funt ucieka nam, złapał tą płynność, potestował, zobaczcie te knoty w środku, załapał płynność właśnie z nich, potestował ten środek podażowy i na razie ucieka nam właśnie w kierunku tym podażowym. Pytanie, gdzie tutaj znajduje się jakiekolwiek wybicie ze struktury trendu spadkowego, czyli gdzie ułożyć sobie potencjalne take profity, jeżeli złapaliśmy pozycję w tych miejscach, plus minus. No oczywiście potencjalne take profity mogą być na wybiciu ze struktury trendu spadkowego. To wybicie jest dosyć głębokie, bo ono gdzieś znajduje się dopiero w tym miejscu. Musi być właśnie pokryte ceną, a nie tylko knotem, bo knoty to jest łapanie płynności. Natomiast biorąc pod uwagę tylko i wyłącznie ten ruch, cały ten ruch to takie pierwsze szybkie take profity, to na pewno jest zbadanie płynności w okolicach jeden przecinek dwadzieścia trzysta czterdzieści. No pięknie ten funcik odskoczył nam od tej strefy podażowej. No i zobaczcie, że tym knotem zostały łapnięte tutaj te płynności, więc jeżeli ta świeca nam się tak domknie, domknie się właśnie w takim wydaniu, trochę tutaj wykres pobalansuje jeszcze do dołu, to będzie to fajna strefa podażowa do potencjalnego jeszcze podegrania w dół. Także zobaczymy, na razie nic na niej nie rysujemy, nie robimy takich rzeczy, bo ona się tworzy, za piętnaście minut się zamknie, będziemy mogli powiedzieć nieco więcej. Z interwału D jeden, jak widzicie, jesteśmy w tej, w tym trendzie prowzrostowym. Ta strefa, o której ja mówię, to jest dokładnie ta strefa ulokowana na tej świecy. Zobaczcie, jak długo wykres znajduje się. Tu jedno było takie odskoczenie, nie mieliśmy retest do dołu, no i dziubanie w tej strefie tych kilku dni. I to jest właśnie ten red flag, o którym mówiłam, że uważamy na takie rzeczy, mimo że jesteśmy w trendzie prowzrostowym, ten trend może być spullbackowany głęboko, głęboko może zostać złapana płynność i może dojść do wybicia, tym bardziej, że kilka takich miejsc, gdzie pojawiła się po drodze płynność, może być jeszcze przetestowana i jak na złość jest to mniej więcej, słuchajcie, pięćdziesiąt procent ruchu, czyli taki perfekcyjny pullback na D jeden do zrobienia jest. Także na takie rzeczy jak najbardziej uważamy. Bardzo podobnie, słuchajcie, będzie wyglądał euro-dolar. Tu akurat z mniejszego interwału go wziąłem, natomiast przeskoczymy na H jeden, na troszeczkę większy. No i pytanie, czy tu są strefy popytowe. Jak były, to już przetestowane. Tu raczej na tą chwilę euro-dolar idzie na wyjście dalej w kierunku trendu podażowego. Pierwsze strefy podażowe. Zobaczcie, tu piękna strefa podażowa, potwierdzona płynnościowo, ale wykres już od niej odskoczył, czyli czekamy po prostu na utworzenie się nowej strefy. Gdzie ona może się utworzyć? No, oczywiście w ruchu. Nie powiedziałem, że o, tutaj gdzieś po środku musi ta strefa być, tylko być może będzie łapała płynność z takich miejsc, które nie mają strefy popytowej, ale dają płynność strefom podażowym, czyli dają płyn, przepraszam, strefom popytowym po drugiej stronie wykresu. Także to są takie miejsca bardziej ala wsparcia, na które warto zwrócić uwagę albo umieścić swoje take profity, jeżeli złapiemy pozycję w tej najbardziej aktualnej strefie popytowej, czyli mniej więcej w tym miejscu, przepraszam, podażowej, i potencjalnie szybkie take profity leżałyby sobie w tych okolicach. No dobra, zerknijmy sobie jeszcze na Australijczyka, odświeżymy tylko tym szablonem. No i co my tutaj mamy na Australijczyku? Na Australijczyku również na razie ostra jazda do dołu, na H jeden tutaj jest troszeczkę inna sytuacja, bo zobaczcie, że strefa popytowa, przepraszam, podażowa, już myli mi się to okrutnie, tworzy się dopiero w tym miejscu. Tutaj tej strefy nie było, ona nie złapała płynności tutaj z innych miejsc, tu nie było jakichś knotów, także tu przy potencjalnym podegraniu jest to miejsce o mniejszym prawdopodobieństwie ruchu do dołu. Jeżeli tutaj wykres wróci, szybciej wybije Wybije to miejsce, tak jak sobie mówimy przy tych zwykłych strefach, gdzie nie mamy potwierdzenia płynnościowego, szybciej wybije to miejsce, złapie wyżej płynność, wytnie wszystkie stop lossy, które będą leżały troszeczkę powyżej, powyżej tego szczytu i dopiero wówczas będziemy mieli ten konkretny ruch. Także tutaj to miejsce bardzo ważne z perspektywy potencjalnych wzrostów, że ono może zostać wybite i zretestowane jeszcze do góry. No dobrze, idźmy sobie dalej, bo tutaj na razie tej strefy nie widać, nie handlujemy na takiej bieżącej, niech to się sobie zamknie i będziemy wtedy dywagowali, jak to rozegrać. No i złoto. Złoto dzisiaj bardzo mocno do góry, w okolicy, słuchajcie, tysiąca ośmiuset czterdziestu siedmiu dolarów za uncję, czyli bardzo, bardzo wysoko. W D jeden mieliśmy tą kompresję, dywergencję, na którą liczyliśmy wybicie do M, ale wybicie wyszło górą, to też jest bardzo optymalne dla złota. Pytanie, gdzie my mamy tutaj strefy popytowe. Może zejdziemy na troszeczkę mniejszy interwał, czyli na przykład H cztery, żeby zerknąć, gdzie my tutaj mamy taki pierwszy popyt. Pierwszy popyt, który rzuca się w oczy, to oczywiście w tym ekstremum, na zasadzie minima. Tym minimum potwierdzone płynnościowo mamy. No i zobaczcie, że od razu widać pierwszą świecę, która tutaj odreagowała wokół tej strefy. Także ta strefa jest już przereagowana. Domniemam, że ta tutaj złapana płynnościowo również. Tutaj może aż tak nie będę po chamsku rysować. Podejdziemy sobie właśnie tym. Tutaj również, no dokładnie, jest przereagowanie, jakieś było. Pytanie, czy tu coś mamy na świeżo. Jeżeli mamy, to już zostało odreagowane. Mianowicie ta strefa popytowa, zobaczcie, pyk, leży mniej więcej tutaj. Jest to taka pierwsza strefa, gdzie po korekcie moglibyśmy się spodziewać jakiegoś ruchu ze strony kupujących, czyli ruchu popytowego. Czyli jest to mniej więcej strefa w okolicach tysiąca osiemset dwudziestu trzech dolarów za uncję. Taka pierwsza, najświeższa. Czy mamy jakieś ograniczenia dla złota? No pewnie jakieś mamy. Tylko gdzie one leżą? Aż na W jeden nie będziemy iść, na D jeden też nie. Czy mamy tutaj jakiekolwiek wybicie pierwsze ze struktury? Zobaczcie, że pierwsza taka podaż złota ze strony technicznej to nawet nie są, w sumie no, są mniej więcej te zakresy, ale one, zobaczcie, zostały już tutaj pochwycone. Idąc wyżej, ten zakres, dokładnie tu, z tego knota, on w sumie został już tu złapany, czyli taka pierwsza podaż się pojawia, więc dopiero okolice, zobaczcie, tysiąca osiemset osiemdziesięciu, tysiąca dziewięciuset siedemnastu to są okolice, w której może wystąpić dopiero pierwsza podaż złota. Taka techniczna oczywiście, tak? Nie mówię o fundamentalnej. Taka najświeższa strefa, która nie została przereagowana, zobaczcie, jeszcze nigdy przez wykres, to są dopiero okolice dwóch tysięcy. Także dla złota być może dwa tysiące dwudziesty trzeci rok będzie ciekawym rokiem i w końcu te elementy fundamentalne, o których bardzo często mówiliśmy, się po prostu spełnią. Pokażę Wam funcika, bo funcik fajnie fajnie wygląda. Zobaczcie, widzicie, do wybicia ze struktury w sumie wykres mknie. Tutaj złapaliśmy taką bardzo ciekawą strefę. Jeżeli coś takiego się pojawia, od razu sobie stop lossik cyk na zero i często też na Telegramie pokazuję Wam, żeby ten stop loss był blisko zera, żeby nie dochodziło do takiego odbicia, że jeżeli strefa nie wchodzi, to my nie wiemy, co z nią robić. Więc tutaj jest to rozegranie poranne na funcie. Ja troszeczkę niżej złapałam tą, tą strefę, nie wiem dlaczego, chyba inny interwał oglądałam, natomiast nie ma to znaczenia, reakcja jest. Czyli co do złota. Zobaczcie, że na złocie w sumie za dużo takich kwestii podażowych nie będzie. Tutaj złoto jest naprawdę ciekawym instrumentem na dwa tysiące dwudziesty trzeci, tym bardziej, że zobaczcie, spina nam się tu z fundamentami, o których mówiliśmy w analizie złota jeszcze w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Teraz jak mówię dwa tysiące dwudziesty drugi, to wydaje się to odległym czasem, natomiast naprawdę jest, jest to blisko, bo my to robiliśmy nawet chyba w grudniu, o ile dobrze pamiętam. Jeżeli chodzi o indeksy, na razie indeksy w Stanach Zjednoczonych niewymagające, indeksy niewymagające, bo sesji za bardzo nie było. W Wielkiej Brytanii odbijamy, bardzo ciekawa sytuacja na rynkach, odbijamy głównie temu, że ten funcik radzi sobie zdecydowanie gorzej. Weźmy sobie może pod uwagę właśnie ten U K sto, specyfikację instrumentu, jak widzicie, wyceniany jest w funtach, więc skoro wyceniany jest w funtach i radzi sobie funt tragicznie na razie na rynku, bo mamy ten ruch prospadkowy, no to z siłą rzeczy indeks wybija i wcale nie musi mieć ku temu jakiegoś fundamentalnego, fundamentalnej podstawy. Także dzisiaj bardzo ciekawa sesja. Uważamy na te pierwsze dane, szczególnie te funtowe, dotyczące P M I o dziesiątej trzydzieści, bo one mogą tym funtem pomiotać trochę jak szatanem i tego się raczej będziemy spodziewać. Jutro, słuchajcie, widzimy się oczywiście o godzinie dziewiątej. Zaznaczę tylko, że piątego stycznia analizy nie będzie na kanale z racji tego, że słuchajcie, ja mam trochę później święta i jadę dopiero teraz na święta, także piątego nie będzie, ale oczywiście po tym dłuższym weekendzie widzimy się jak najbardziej o godzinie dziewiątej. Także dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Do zobaczenia, do jutra, widzimy się o dziewiątej.